A dziś niewiele osób pamięta, że w historii polskiego tenisa największymi literami zapisał się inny finał turnieju na kortach Wimbledonu i to na wiele przed tym, gdy swoje największe sukcesy odnosił Wojciech Fibak. O bohaterce tamtego finału cała Polska mówiła Jadzia. Jadwiga Jędrzejowska była najlepszą polską tenisistką wszechczasów. Paulina Konieczna.
Agnieszka Radwańska błyszczy i zwycięża. Ale mało kto wie, że najlepsza polska tenisistka wszechczasów święciła triumfy w dwudziestoleciu międzywojennym. Mówiła, że urodziła się na korcie. Warszawska Legia wciąż pamięta Jadwigę Jędrzejowską i czerpie z niej inspirację.
No, moim zdaniem też się urodziłam na korcie, całe życie spędzam na kortach, codziennie jestem na korcie, czyli można powiedzieć, że w domu jestem częściej na kortach niż w domu.
To stąd wyruszyła na podbój Wimbledonu i o mały włos nie wygrała tego najbardziej prestiżowego turnieju na świecie. Dziewczyna z Nizin tak opowiadała Polskiemu Radiu o sukcesie z lipca 1937 roku.
Ja lubiłam bardzo szybką grę, a trawa przyspiesza uderzenia.
Do wygranej zabrakło jej dwóch gemów i, jak wspomniała potem w wywiadzie, zimnej krwi.
Jakieś przerażające osłabienie. Nic mi się nie udaje. Nic, nic. Chce mi się płakać. Rozumiem, że przegrywam. Nie umiem oddać najprostszej piłki. Chcę walczyć, ale depresja jest silniejsza ode mnie.
Przegrała, ale rodacy na powitanie sprezentowali jej futro z kretów. W młodej międzywojennej Polsce, która wciąż drżała o swą przyszłość, Jadzia stała się bożyszczem tłumów.
Ukazywała to, że umiemy osiągać sukcesy, że Polacy to nie jest margines życia społecznego na świecie, ale że jej ranga to właśnie pokazuje symbol polskości nowej na arenie międzynarodowej.
Patriotka. Gdy wybuchła wojna, król Szwecji zaproponował jej azyl w zamian za to, że będzie z nim grać w tenisa. Odpowiedziała, że zostanie w Polsce, bo chce dzielić los swojego narodu. Nigdy potem nie skarżyła się na swój los.
Zawsze uśmiechnięta, zawsze uśmiechnięta, zawsze nam doradzała młodym chłopcom, jak żeśmy grali.
Po meczach często siadała pod tym oknem do partyjki brydża, ale jeśli wygrywała, to głównie na korcie, nawet gdy miała ponad 40 lat.
To była nadal klasa. To się z przyjemnością oglądało, jak ta starsza pani goni tą młodą zawodniczkę, a tamta no, mogła, mówiąc szczerze, nosić za nią tylko rakiety.
Marzyło o tym wielu.
Patrzyłem, jak gra, jak odbija. Nawet chyba raz się zgłosiłem, że będę jej podawać piłki jako chłopiec do podawania piłek.
To przeszłość, tak jest dziś. Ania Hertel jest jedną z największych nadziei polskiego tenisa i wcale nie chce Jędrzejowskiej dorównać, lecz ją przegonić.
Oczywiście moim sukcesem bym bardzo chciała, aby wygrać Wimbledon.
Legia wciąż czeka. Paulina Konieczna, Polonia 24.
Trzymamy kciuki za Anię. Jadzia była królową polskiego tenisa pod koniec lat 30.